T nine I nine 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 I I I.
Witam was w trzecim odcinku już y, z Coblem Przez Swiat. W tym odcinku wybudujemy sobie wieżyczkę. Oczywiście na timelapsiku. Y, tak, zmieniłem sobie skina. Wiem, zmieniłem go jak rękawiczki, no ale cóż, na tym pozostaniemy skinie. Y, tak, i jak widzimy, mamy już gotowy projekcik taki, no bo w sumie, o, noc. Zawsze tak mam. Dobrze, to się prześpimy szybko. Y, zmiana. Tutaj mamy y, zrobiony już sufit. Tutaj planuję zrobić już drugie piętro. I schody też już są zrobione. E, wiem, taka lepianka tutaj, ale okej. Zmienimy to. Dobra, co tutaj mamy? Aha, wydobyłem sztabkę żelaza, sztabę żelaza. Tam jest kopalnia, której może pójdziemy w najbliższych odcinkach. Mięska trochę zdobyłem oraz kamienia i szkła oraz drabinek, które będą nam niezbędne do zbudowania naszej wieży. A więc tak, jak to wszystko zrobimy? A no właśnie, jeszcze muszę się przespać. <laughs> A, o wieży to szybko, ale o śnie to już nie wspomnę. Dobra. Nie wiem, czy będzie sens wam tego, tej wieży puszczać tak normalnie. Puszczę wam to w timelapsie. I tam porobimy jeszcze w międzyczasie coś, jak będzie czas. No to miłego oglądania.
My heart's a stereo, it beats for you, so listen close. Hear my thoughts in every note. Oh, Make me your radio and turn me up when you feel low.
Yeah. <laughs>
This melody was meant for you, so sing along to my stereo.
Turn it up a little bit. Uh, right there. Gym class heroes, baby. If I was just another dusty record on the shelf, would you blow me off and play me like everybody else? If I asked you to scratch my back, could you manage that? Like if yeah, you could try me, I can handle that. Furthermore, I apologize for any skipping tracks. It's just the last girl that played me left a couple cracks. I used to, used to, used to, used to, now I'm over that. Cause holding grudges over love is ancient artifacts. If I could only find a note to make you understand, I sing it softly in your ear and grab you by the hands. Keep me stuck inside your head like your favorite tune. And know my heart's a stereo, the only place for you. <laughs>
My heart's a stereo, it beats for you, so listen close. Hear my thoughts in every note.
Yeah, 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 come on.
Make me your radio and turn me up when you feel low.
Uh-huh. Turn it up.
This melody was meant for you, so sing along to my stereo. Oh, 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 stereo.
Oh, So sing along to my stereo.
Let's go! If I was an old school fifty pound boombox, would you hold me on your shoulder wherever you walk? Would you turn my volume up in front of the cops and crank it higher every time they told you to stop? And all I ask is that you don't get mad at me when you have to purchase Mad D batteries. Appreciate every mixtape your friends make. You never know, we come and go like on the interstate. I think I finally found a note to make you understand. If you can hit it, sing along and take me by the hand. Just keep me stuck inside your head like your favorite tune. You know my heart's a stereo, the only place for you. <laughs>
My heart's a stereo.
Yeah.
It beats for you, so listen close.
Listen.
Hear my thoughts in every note. Oh,
Oh, oh.
Make me your radio and turn me up when you feel low.
Come on. Turn it up.
This melody was meant for you, so sing along to my stereo.
Sing along like, yeah.
Oh, oh, oh,
To my stereo.
Oh, so sing along to my stereo.
Sing along, sing along.
I only pray you'll never leave me behind, because good music can be so hard to find.
Never leave me. So hard to find.
I'll take your hand and hold it closer to mine.
Yeah.
I thought love was dead, but now you're changing my mind.
Yeah, yeah. Come on.
My heart's a stereo. It beats for you, so listen close.
Yeah.
Hear my thoughts in every
No, jak widzicie, zrobiłem cięcie, no nie wiem. Yy, tak. Wieżę już zbudowałem, jak widzicie, mi się pięknie prezentuje. Otóż to, tylko to jeszcze poprawimy. A nie, w sumie tego poprawić już nie muszę, tylko ziemią to zrobię. W sumie ładnie to wszystko mi wygląda. Jak na razie najpiękniejsza budowla. A tutaj jest, dobra. A skoczymy zobaczyć, co tam jest takiego. Powinno mi wszędzie tak spływać. A dobrze, to w sumie już nieważne. Nieistotne. Aha, właśnie, podstawa wieży, drzwi, ponieważ mogą nam się tam potwory wtargnąć, a tego to już byśmy nie chcieli. No, bo chyba sami wszyscy wiecie, co się dzieje, gdy potwór wtarguje, wtargnie z nami do pomieszczenia. Próbuje nas zabić. A kurde, teraz drewna nie mam. No, prowizorkę zrobimy. Raz, dwa, trzy.
Tutaj to szybko, tak? trzy, cztery, pięć, sześć, dobra. Potem pójdę, pójdę nałupać tego drewna tak z dziesięć staków by się porządnie na raz przydało. Ale okej. Dobra. O właśnie, kurde, jeszcze chciałem drzwi skraftować. Jak jestem lekko pamiętny. Szybko skraftujemy te drzwi. Tak, mamy drewniane drzwi. Szybko skoczymy. No wieża jest dla was. A może w, a w przyszłym odcinku yy, mam zamiar pójść z wami. O kurde, tutaj nie mogę postawić. Tutaj postawimy wtedy szybko to, tak żeby było można postawić sobie drzwiczki. A tak? Nie, to tak, tutaj jeszcze trzeba będzie rozwalić, wiem. Przepraszam za to, no ale cóż. Zapomniałem, że można. Okej, teraz jest nasza wieżyczka akurat. Nie za mała, nie za duża. Właściwie to epicka, jak dla mnie. Tylko jeszcze między odcinkami poprawimy to, ten spływ właśnie. Nie wiem czemu, ale tutaj potrójnie spływa, a tutaj tylko już raz, dwa i raz, dwa. Ale to wszystko poprawię już między odcinkami i między odcinkami porobimy troszeczkę drewna. A w następnym odcinku zobaczymy, co możemy zrobić. No to tak, żegnam was <laughs> i miłego dnia. Na razie i no, i zapraszam do kolejnego odcinka, który wyjdzie już niedługo. Na razie.